Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej, który otrzymuje Buzdygana za przekuwanie szkoleniowego rzemiosła w sztukę budowania żołnierza przyszłości. Panie generale, witamy. Prosimy o gorące brawa. Już za chwilę pojawią się przed Państwem panowie doktorzy Krzysztof i Zbigniew Kopocińscy, których serdecznie zapraszam na scenę. Panowie doktorzy przy gorących oklaskach. Panowie doktorzy są szefami pododdziału okulistycznego w sto piątym Kresowym Szpitalu Wojskowym w Żarach. Kapituła uznała, że Buzdygana otrzymują panowie za budowanie ducha Korpusu Wojskowej Służby Zdrowia. Kolejnym laureatem Buzdygana jest plutonowy Piotr Małachowski, żołnierz Wojskowego Zespołu Sportowego drugiego Wojskowego Oddziału Gospodarczego we Wrocławiu. Jak wszyscy doskonale wiemy, to srebrny medalista Igrzysk Olimpijskich w Rio de Janeiro. Pan Piotr dostaje Buzdygana za przekuwanie wymiernych sukcesów sportowych w niewymierne dobro ratowania życia. Obowiązki i zajęcia sportowe niestety nie pozwoliły laureatowi na osobisty odbiór Buzdygana, ale zrobi to za niego pani Katarzyna von Engel, którą również serdecznie witam i zapraszam na scenę. Kolejny nasz laureat to ksiądz komandor porucznik Radosław Michnowski, kapelan w siedemnastej Wielkopolskiej Brygadzie Zmechanizowanej i trzydziestym piątym Dywizjonie Rakietowym Obrony Powietrznej. Księże komandorze, zapraszam. Ksiądz Michnowski otrzymuje Buzdygana za przełamywanie schematów oraz walkę z żołnierskim strachem i stresem. Powitajmy na scenie również panią Sylwię Szymańską, psychologa, psychoterapeutę Kliniki Psychiatrii, Stresu Bojowego i Psychotraumatologii Wojskowego Instytutu Medycznego. Witamy panią bardzo gorąco. Kapituła przyznała jej Buzdygana za to, że oswoiła cywilów i żołnierzy z czymś, co jeszcze przed kilku laty brzmiało jak wyrok, z P T S D, czyli zespołem stresu pourazowego. Od kilku lat, od kiedy istnieje redakcja internetowa Polski Zbrojnej, Buzdygana przyznają czytelnicy portalu polska zbrojna kropka p l. W tym roku nasi internauci zdecydowali, że Buzdygan trafi do rąk starszego sierżanta rezerwy Tomasza Sawickiego, który nie pozwala zapomnieć o bohaterach walk o niepodległość. Panie Tomaszu, zapraszam.
Warto dodać, że pan Tomasz zdobył prawie czterdzieści procent głosów oddanych w naszym plebiscycie. A teraz, proszę Państwa, moment w historii naszych buzdyganów szczególny. Dzisiaj po raz pierwszy w ponad dwudziestoletniej historii wręczymy tę nagrodę pośmiertnie. Nasz laureat, generał Janusz Brochwicz-Lewiński, legendarny Gryf, zmarł piątego stycznia tego roku. Śmierć generała nie kończy jednak jego historii. W pewnym sensie jest ona początkiem nowej odsłony dzieła jego życia. Gdy odchodzi człowiek, pozostawia spadkobiercom swój testament, wskazuje tych, którzy mają prawo do jego dziedzictwa. Osobą wskazaną przez Gryfa jest pani Agnieszka Bogucka, prezes zarządu oddziału warszawskiego Stowarzyszenia Wspólnota Polska, która ostatnich czternaście lat życia generała spędziła aktywnie i ofiarnie opiekując się nim, przywracając pamięć o jego dokonaniach i o jego długim życiu dla Polski. To jej zaangażowanie sprawiło, że Gryf stał się bardzo rozpoznawalnym bohaterem również dla najmłodszego pokolenia. Pani Agnieszka, jak czytamy w uzasadnieniu, najpełniej odczytuje ostatnią wolę tego wielkiego człowieka. Wie bowiem, być może najlepiej z nas, że jego dziedzictwo nie jest tylko dziedzictwem materialnym. A format jego postaci, chociaż przemawia do wszystkich, którym sprawy ojczyzny leżą na sercu, w swojej istocie przynależy do wojska, bo z polskiego wojska się wywodzi. Dlatego też decyzją pani Agnieszki, zgodnie z intencją kapituły, buzdygan generała trafił do rąk spadkobierców jego idei, jego tradycji, jego żołnierskiego powołania, do jednostki wojskowej komandosów w Lublińcu, których dziś reprezentuje na naszej uroczystości dowódca, pułkownik Michał Strzelecki. Witamy, panie pułkowniku, bardzo, bardzo serdecznie. Nasza prestiżowa nagroda zostanie uroczyście wręczona żołnierzom J W K Lubliniec podczas ich święta. To symboliczne zdarzenie, którego Państwo są świadkami, pokazuje, jak uniwersalne dla nas wszystkich jest przesłanie życia tego wielkiego polskiego żołnierza, wielkiego obywatela i patrioty. O odebranie wyróżnienia proszę na scenę panią Agnieszkę Bogucką. Wszyscy laureaci są już z nami, teraz kolej na wręczenie buzdyganów. Na scenę zapraszam sekretarza stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej, pana ministra Michała Dworczyka, dyrektora Wojskowego Instytutu Wydawniczego pana Macieja Podczaskiego, redaktor naczelną Polski Zbrojnej Izabelę Borańską-Chmielewską, Annę Putkiewicz, redaktor naczelną portalu Polska Zbrojna kropka p l i mającego się wkrótce ukazać kwartalnika Polska Zbrojna Historia oraz pana Błażeja Wojnicza, prezesa zarządu Polskiej Grupy Zbrojeniowej, głównego mecenasa naszej dzisiejszej gali.
Buzdygana otrzymuje pan generał brygady Jarosław Gromadziński, dowódca piętnastej Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej. Za przekuwanie szkoleniowego rzemiosła w sztukę budowania żołnierza przyszłości. Krzysztof i Zbigniew Kopocińscy. Panowie doktorzy są szefami pododdziału okulistycznego w sto piątym Kresowym Szpitalu Wojskowym w Żarach. Serdecznie gratulujemy i prosimy o oklaski. W imieniu plutonowego Piotra Małachowskiego buzdygana odbiera pani Katarzyna von Engel. Kolejny nasz laureat, ksiądz komandor porucznik Radosław Michnowski. Za przełamywanie schematów, walkę z żołnierskim strachem i stresem. Pani Sylwia Szymańska, psycholog, psychoterapeuta. Oswaja cywilów i żołnierzy z zespołem stresu pourazowego. Kolejny buzdygan trafia do rąk starszego sierżanta rezerwy Tomasza Sawickiego, tego, który nie pozwala zapomnieć o bohaterach walk o niepodległość. Pani Agnieszka Bogucka. Odbiera gratulacje. Szanowni Państwo, laureatów Buzdyganów proszę jeszcze o pozostanie na scenie. Natomiast Państwa wręczających uprzejmie proszę o zajęcie miejsc na widowni. Szanowni Państwo, czekają Państwa jeszcze dodatkowe wyróżnienia w postaci voucherów na pobyt, wypo-, na pobyt wypoczynkowy ufundowany przez A M W Revita spółka z o o. Zapraszam do ich wręczenia prezesa zarządu A M W Revita spółka z o o, pana Damiana Pietrzyka. Pan Damian Pietrzyk, prezes zarządu A M W Revita, wręcza laureatom Buzdyganów dodatkowe wyróżnienia w postaci voucherów na pobyt wypoczynkowy.
Oto, szanowni państwo, laureaci Buzdyganów za rok, za rok dwa tysiące szesnasty. Bardzo dziękuję panu prezesowi. Zapraszam teraz do mikrofonu księdza komandora, porucznika Radosława Michnowskiego, który zabierze głos w imieniu wyróżnionych Buzdyganami.
Moi drodzy, będę mówił z głowy, czyli z niczego. Dobrze, że światła świecą w oczy, więc nie widać, ile was tutaj jest wszystkich, bo ponoć mam przemawiać w imieniu wszystkich laureatów nagrody, bo sobie najlepiej z tłumem radzę. Zobaczymy. Przede wszystkim dziękujemy za to wyróżnienie. To wielka rzecz dostawać nagrodę od ludzi, z którymi się służy ramię w ramię. To uznanie wasze dla was, dla nas, chociaż my w moim odczuciu nie robimy nic szczególnego. Tak jak jest powiedziane w artykule o panu generale, dowódcy piętnastej Brygady, że od nas wymaga dużo, a od siebie jeszcze więcej. Myślę, że na tym to wszystko polega. My wymagamy od ludzi, do których jesteśmy posłani, z którymi służymy, wymagamy dużo, ale sobie podnosimy poprzeczkę jeszcze wyżej. Kiedyś mówiłem do podchorążych, e, może trochę zawiedziony, że wybierają jednostki brzegowe zamiast walczyć o gwiazdkę dowódcy okrętu. Ale w pewnym momencie zrozumiałem, że to chyba nie o to chodzi. Służba ma być dla nich pasją. I myślę, że tą pasją jest dla nas nasza służba, moja, wszystkich nagrodzonych przez te dwadzieścia trzy edycje Nagrody Buzdygana. Nasza służba jest naszą pasją. I tą pasją próbujemy zarażać wszystkich tych, do których jesteśmy posłani, razem z którymi służymy ramię w ramię.
Moi drodzy, ta nagroda zobowiązuje. Ta nagroda jest takim waszym poklepaniem nas po ramieniu, powiedzeniem: tak trzymaj, stary. To jest wiatr w żagle, który dalej będzie pchał naszą łódź razem z wami ku lepszej przyszłości, ku lepszej jakości. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy.
A my serdecznie gratulujemy. Dziękujemy bardzo. A teraz zapraszam na scenę i proszę o zabranie głosu pana ministra Michała Dworczyka.